Dzisiaj chcę zrecenzować film pod tytułem Narodziny. Pochodzi on z dwa tysiące szóstego roku i powinien mówić o Jezusie, wyłącznie o Nim, ale zahacza również o Jego matkę i jej historię niedługo przed poczęciem Zbawiciela. Ja tego filmu nie oglądałem wcześniej, tak jak inne, ażeby móc później na powrót je odtwarzać i wtedy recenzować. Ten film praktycznie recenzuję, tak można powiedzieć, z doskoku. Zaczyna się on od najazdu żołnierzy Heroda i poszukiwaniu nowonarodzonych dzieci, ażeby je zabić, tak jak jest to opisane w Ewangeliach. Za chwilę akcja się cofa o rok do tyłu i ukazuje osobę Maryi, bo przyszła matka Pana Jezusa jest tytułowana imieniem Maryja zamiast Maria. No ale to już zostawmy. I chodzi o to, że są pokazane jej dzieje, można powiedzieć, w krótkim czasie. Ona jako bardzo młoda dziewczyna poznaje Józefa, nie zna go wcale wcześniej, go nie poznała i ojciec jej wydaje ją za Józefa za mąż. Pobierają się, jednakże, jak twierdzi ojciec Maryi, rok czasu będzie ona jeszcze musiała mieszkać z rodzicami swoimi, dopiero później zejdzie się ze swoim mężem. Wydaje się, że to nic wielkiego oczywiście, bo nic nie poddaje wątpliwość słów zapisanych w Piśmie Świętym. Jednakże dziwniej robi się nieco później, bo Maryję odwiedza anioł pewnego dnia i zwiastuje jej poczęcie się Zbawiciela. Ale tak jak w innych produkcjach, w innych produkcjach, które mają mało wspólnego z Biblią, tak i teraz anioł mówi do Maryi. I anioł mówi do Maryi: bądź pozdrowiona, pełna łaski. Wszystkie słowa zatem, jakie wypowiedział anioł do Maryi i odpowiadała na nie Maryja, są jak najbardziej żywcem wyjęte z Biblii, także nie można się do nich absolutnie doczepić, ale faktycznie, co jest dziwne, to to, że jest to kolejna produkcja, gdzie anioł, zwiastując poczęcie i narodzenie się Zbawiciela, mówi do Maryi pełna łaski. No ale jak to może być pełna łaski? Język grecki, który jest dosyć precyzyjnym językiem w wyrażaniu się, mówi I jego słowa określane są na Maryję jako kecharitomene, czyli łaską obnażona. Łaską obnażona, a nie pełna. Przecież pełnym łaski jest tylko Bóg, bo katolicy, głównie oni, twierdzą, że anioł mówiąc tak do Maryi, że jest pełną łaski, to ona ma możliwość, ona ma jakiś dar, ona ma jakieś przyzwolenie Boże, że jest pełną wszelkich łask, które może rozdawać. I Maryja z objawień, która ukazuje się na całym świecie od bardzo dawna, to samo właśnie mówi, że jest w stanie rozdawać łaski komu chce i ile chce, ale jest to po prostu bluźnierstwo, bo jest to uzurpacja sobie cech boskich. Także ten film już na samym początku wprowadza oglądających go ludzi w błąd. I nie tylko, że nadaje osobie Maryi cech boskich, ale przede wszystkim rzutuje na to, że ma ona znacznie poszerzoną misję, którą miała pierwotnie, czyli począć i urodzić Zbawiciela. I to było jedyne to, co miała Maryja do wykonania. Później Maryja udaje się do Elżbiety, do przyszłej matki Jana Chrzciciela, która jest w ciąży z nim, i tam również Elżbieta wyraża się do niej bardzo biblijnie. Słowa nie są poprzekręcane, słowa nie są jakoś zubożone, ale mówiąc, a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie, to przez katolików ten werset jest źle rozumiany, bo jako że Panem nazywano Boga w Izraelu, tak i wśród katolików panuje takie przekonanie, że Elżbieta mówiąc Pan, to potwierdza tym samym to, że Maryja urodziła Boga. Ale jest to błędne rozumienie, bo Elżbieta mówiąc Pan, mówi o kimś, kto jest pasterzem owiec swoich, pasterzem swojego ludu, właścicielem i absolutnie tutaj nie chodzi o Boga. Mimo że zaznaczam, że Pan Jezus, który się urodził, który istnieje, jest Bogiem w ciele ludzkim, bo z Marii przyjął ludzkie ciało, ale naturę boską ma swoją od zawsze. Także na razie przez pierwsze dwadzieścia kilka minut film nie jest jakoś specjalnie odbiegający od prawd Biblii, jednakże są takie drobne tak zwane krople kwasu, które są w stanie i najprawdopodobniej to właśnie robią, bo ażeby tego typu filmy oglądać, to dobrze by było znać Biblię i wiedzieć, w którym miejscu pojawiają się właśnie takie małe kłamstewka, które mogą zmienić pogląd na całą historię, w tym momencie na historię Jezusa, zbawienia.
Te drobne kłamstewka może się wydawać, że są nic nie wnoszące, ale stawiają osobę Maryi w tym momencie w zupełnie innym świetle. Stawiają ją ponad innymi ludźmi. A jak wiemy z historii Jezusa Chrystusa, On swojej matki specjalnie nie wywyższał i to nigdy. Ciekawe są słowa, jakie wypowiada Maryja do Elżbiety. Wypowiada takie słowa. Dlaczego Bóg mnie wybrał? Przecież jestem nikim. Yy, fakt faktem, Bóg wybiera tego, kogo sam chce. Bóg przeważnie wybiera ludzi pokornych, oddanych Jemu. A Maryja taką właśnie była. Ona była pokorną służebnicą pańską, także prawdopodobnie dlatego Bóg ją sobie wybrał na matkę swojego syna. Ja tutaj mówię na swój rozum, bo nikt, w zasadzie nikt nie wie, dlaczego Bóg wybrał Maryję, dlaczego Bóg wybiera innych ludzi na proroków. Ludzie tego nie wiedzą. Bóg po prostu wybiera tego, kogo chce. Po prostu w przypadku Maryi anioł sam powiedział, że ona znalazła łaskę u Boga. Łaska u Boga to znaczy, że jest to niezasłużony niczym dar. Po prostu Bóg chciał kogoś wybrać i wybrał. Do pierwszej godziny tego filmu on nawet nie jest wcale ciekawy. Tam parę kropli kwasu, o których wcześniej mówiłem, ale cała reszta z życia Józefa czy mędrców, którzy poszukują Zbawiciela, bo mają proroctwo, że ukaże się gwiazda na niebie. Biblia tego tak szczegółowo nie mówi, można to całkowicie pominąć. I ten film nie jest tak wiernie spójny z Biblią jak inne produkcje, o których tutaj nie mówię. Jeżeli chodzi o film, który naprawdę sporo mówi, to jest nim, tak jak kilka razy już mówiłem, film pod tytułem Jezus z Nazaretu z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego, bo ten, który teraz omawiam, jest troszkę przekoloryzowany, momentami nawet nudny, ale na pewno nie wnoszącym nic więcej jak produkcja, którą faktycznie polecam, Jezus z Nazaretu. Muszę powiedzieć, że do końca filmu zostało ponad pół godziny, a film jest na tyle słaby, na tyle cienki, że on nie mówi ani nic o przyszłym narodzeniu się Jezusa. To znaczy mówi, ale bardzo mało. Nie mówi o Maryi też zbyt wiele.
To wygląda bardziej jak taka opowiastka na dobranoc. Informacji typowo biblijnych jest tam mało, jeśli są, to one są. One są możliwie niesfałszowane, poza tymi kroplami kwasu, które były na samym początku, ale cała reszta tej fabuły kręci się wokół rodziny, przyszłej rodziny Jezusa. Dla chrześcijan ten film jest mało wartościowy, niewiele wnoszący, na pewno nie ma tak zwanego startu do tego, co zawiera Biblia, co zawiera prawdziwe Słowo Boże, niesfałszowane oczywiście, bo tylko o tym mówię. Także merytorycznie on jest dosyć słaby. Fabułę wypełniają historie, które mogą wynikać z tych praw biblijnych, ale nie są otwarcie zapisane. Także mogą uchodzić za coś, co niekoniecznie miało miejsce. Tę produkcję znalazłem wśród filmów maryjnych, bo takich szukałem, ażeby je zrecenzować. Jednakże ten film nie mówi docelowo o niej. Jeśli mówi, no to mówi trochę. Czasami jest to troszeczkę sfałszowane, ale mówi niewiele. Jednakże tytuł mówi o narodzeniu Jezusa. Zostało kilkadziesiąt minut, parędziesiąt minut dosłownie i żadnych informacji ani nawet na temat tytułu nie zauważyłem. Jest kilka wzmianek, ale jest to bardzo mało i bardzo ubogo w wiedzę. Do końca filmu zostało dwadzieścia minut i dopiero zaczyna coś się dziać. Dopiero Maryja z Józefem są w Betlejem i ta zaczyna rodzić. Także osobiście uważam, że ten film jest nieciekawy, ten film jest bardzo ubogi w wiedzę biblijną i producent tego filmu naprawdę nie odrobił lekcji. Ja uważam, że to, co jest wartościowego w tym filmie, można by było śmiało zawrzeć w takim króciutkim filmie, który trwałby piętnaście, no maksymalnie dwadzieścia minut. Bo tyle właśnie informacji biblijnych znajduje się w tym filmie. Pomijając te przekłamania z początku, to to, co wartościowe, wystarczyłoby dla stworzenia, spłodzenia właściwie takiej krótkiej produkcji, która by coś wniosła biblijnego. Ale tak jak powtarzam, uważam, że ten film nie jest warty, ażeby go w ogóle oglądać, bo tam jest dużo informacji takich, które są wzięte z powietrza, nie wiadomo skąd i nie są w zasadzie nawet potrzebne. Jednakże zostanę na chwilkę przy narodzeniu Jezusa, bo jego matka Maryja rodzi go w bólach, czyli dokładnie tak, jak zostało to przez Boga objawione Ewie już. Kiedy ona zgrzeszyła, później Bóg jej powiedział, że będzie w bólach rodzić dzieci.
I tak właśnie Maryja rodzi. A niektóre produkcje to pomijają, bo Kościół rzymskokatolicki twierdzi, że Maryja urodziła Jezusa w ekstazie, w jakiejś radości, bez bólu. No jednakże to jest to nieprawda, bo każda kobieta rodzi w bólach i nieważne, czy Maryja urodziła Zbawiciela, czy nie, ona musiała rodzić w bólach, bo to właśnie otrzymaliśmy, to jest taka spuścizna po Ewie i od tamtej pory kobiety, wszystkie kobiety rodzą w bólach. Ja pomijam tutaj takie nowoczesne uniki od tego, którymi jest cesarskie cięcie, ale to, że Maryja rodziła w ekstazie jakiejś, jest to po prostu niemożliwe z punktu widzenia biblijnego i z punktu widzenia czysto ludzkiego. Także poród w bólach Maryi, który pokazuje ten film, jest jak najbardziej biblijny. I wtedy też warto zaznaczyć, czego katolicy absolutnie nie chcą do siebie przyjąć. Z uporem maniaka nie chcą tego do siebie przyjąć, bo Maryja, która się objawia, ten duch, który się objawia i podaje za matkę Pana Jezusa, twierdzi, że jest zawsze dziewicą. Ale prawda jest taka, że nie można urodzić i wciąż, żeby błona dziewicza pozostała. Także to jest jednym z kolejnych kłamstw katolickich i żaden biblijny chrześcijanin, żaden prawdziwy chrześcijanin, bo nie ma innych chrześcijan jak chrześcijanie biblijni, nie wierzą w coś takiego. Nie wierzą w dziewictwo po urodzeniu. Także ten film, ta produkcja naprawdę nie wnosi do życia chrześcijan czy życia ludzi, którzy chcą zostać chrześcijanami, którzy chcą Boga poznawać, którzy Boga poznają, nie wnosi niczego, czego by nie wiedzieli, a przeczytaliby przynajmniej fragmentarycznie Pismo Święte. Także kolejny raz powtarzam, że ta produkcja jest całkowicie do pominięcia. Można sobie darować oglądanie tego filmu, bo to jest godzina czterdzieści minut poświęcone na ten film i raczej to graniczy ze stratą czasu, bo są produkcje lepsze i Biblia sama w sobie wyjaśnia to, wyjaśnia moment narodzenia Chrystusa, czy moment przed, czy czas po, naprawdę o wiele lepiej niż ten film i produkcje temu filmowi podobne. I tak na koniec chciałbym powiedzieć kilka słów, że ten film w zasadzie nie zawiera nic, dosłownie nic z tytułu, który sugeruje, że chodzi o narodzenie Zbawiciela. Tak samo jak ja znalazłem go pomiędzy filmami maryjnymi, które recenzuję, jednakże na temat samej Matki Jezusa jest bardzo mało wiedzy I tym bardziej na jego temat też bardzo niewiele tego jest. Jego narodzenie jest dosłownie takim epizodem kilkuminutowym. Oczywiście słowa, które wypowiadają przy tym ludzie, jak na przykład Trzej Królowie, pochodzą z Biblii. Może nie wszystkie, bo niektóre są dodane, jednakże można sugerować, można pomyśleć, że są zgodne z prawdą, ale cały wątek tego filmu, cała ta fabuła nijak się ma do aktu narodzenia się, do może chwili przed, chwili po. W Biblii dokładnie jest to opisane, nie ma tego wiele, ale tutaj w tym filmie zostało to zawarte tak trochę chaotycznie i dodane są różne inne wątki, które są w kwestii narodzenia się są do pominięcia. Nie wiem, co jeszcze więcej mogę na ten temat powiedzieć. Nie chciałbym, ażeby ta recenzja była taka wymęczona, chociaż naprawdę, gdyby chodziło o merytoryczne recenzowanie tego filmu, to zarówno film powinien trwać kwadrans, jak i pięć minut moje omówienie tego filmu. Patrząc na ten film oczami szeregowego oglądającego, to ten film nie zawiera praktycznie niczego, jest nieciekawy i momentami, tak jak powiedziałem wcześniej, wręcz nudny. Osobiście muszę powiedzieć, że spodziewałem się po tym filmie, zwłaszcza że on trwa godzinę czterdzieści, czegoś więcej się spodziewałem po nim, czegoś, co może otworzy mi szerzej oczy, może pozwoli mi patrzeć na pismo nieco spod innego kąta, no ale muszę przyznać, że się zawiodłem. Ostatnie minuty filmu to to, co zaczęło się na samym początku, czyli poszukiwanie przez żołnierzy króla Heroda dzieci do dwóch lat włącznie, ażeby je pozbawić życia, ażeby je zabić, bo Herod dowiedział się, że się narodzi król Izraela i on jako zazdrosny władca chciał pozabijać dzieci, ażeby tego króla Izraela zabić. Ostatecznie nikomu się nie udaje zabić Jezusa, jak to jest wiadome z Biblii, z Ewangelii, bo anioł budzi Józefa i nakazuje mu uciekać z dzieckiem i jego matką do Egiptu. Dalszą część historii chyba już wszyscy wiemy. Także polecałbym ten film w ogóle darować sobie, bo on naprawdę bardzo niewiele wnosi.
do życia chrześcijanina. Merytoryki w niej mało i naprawdę jest nieciekawą produkcją. I zadziwiające, a tym samym jak dla mnie, z mojego punktu widzenia, jest podkład muzyczny z końca tego filmu, kiedy Józef z Maryją i Dzieciątkiem jadą do Egiptu na osiołku, to podkład muzyczny jest podłożony z jakiejś kolendy. Także jest to naprawdę nie tyle, że nie na miejscu, jest to nawet wręcz śmieszne. Muszę powiedzieć, że ja na tym filmie się zawiodłem i jeszcze raz, bo tak wałkuję w kółko te same słowa, nie polecam tego filmu nikomu, bo niczego nowego poza tym, co zapisane w Biblii, się na pewno nie dowie. Nawet to, co w Biblii jest wystarczające, to po pierwsze, a po drugie, ten film nie utrzymuje się w takiej narracji, jakoby słowa biblijne zostały w jakiś sposób nawet wywyższone, nawet w jakiś sposób lepiej wytłumaczone w pewien sposób, bo czasami dla niektórych ludzi Biblia może nie wystarczyć, bo nie zrozumieją jej bardzo dobrze. Ten film tego nie dostarcza. Nie ma w nim merytoryki takiej uściślonej i dlatego jest to strata czasu. Błogosławię wszystkich. Ewangelist Dawid.